Czy chcesz być w ketozie, nie stosując diety ketogenicznej? Jeżeli tak, to obejrzyj ten film do końca, bo w tym filmie powiem Ci, jak wejść w stan ketozy bez diety ketogenicznej. Zapraszam do oglądania. W stan ketozy można wejść, nie będąc na diecie ketogenicznej. Dieta ketogeniczna jest to dieta, która pozwala nam być w stanie ketozy. Natomiast stan ketozy możemy osiągnąć innymi sposobami. I o tym powiem w dzisiejszym filmie. Pierwszym sposobem na wejście w ketozę bez stosowania diety jest post. Wejście w ketozę jest naturalnym stanem podczas postu, gdyż my nie spożywamy jedzenia, a więc nasz organizm zaczyna korzystać z zmagazynowanej energii, jakim jest tłuszcz, i z tego tworzy ciała ketonowe. Oczywiście też korzysta z glukozy, wykorzystuje do tego glikogenolizę, czyli rozkład glikogenu, czyli zmagazynowanej formy glukozy, oraz glukoneogenezy, czyli procesu tworzenia nowej glukozy z substratów niecukrowych, czyli z aminokwasów, czyli z części składowych białek, z glicerolu, który jest cząsteczką trójglicerydów. Trójglicerydy to są trzy kwasy tłuszczowe złączone cząsteczką glicerolu, a więc jak widzicie, nawet z tłuszczu możemy wytworzyć glukozę. Glukozę też możemy wytworzyć z acetonu, z jednego z ciał ketonowych oraz z mleczanu, czyli z kwasu mlekowego. I podczas postu nasz organizm wchodzi w stan ketozy. Definicja postu to jest niespożywanie żadnego jedzenia, żadnej formy energii, czy to w postaci stałej, czy to w płynnej. Także jak pijecie płynne kalorie, to też już nie jest post. Natomiast, co ciekawe, restrykcja kaloryczna do odpowiedniego poziomu również będzie indukowała stan ketozy. Co ciekawe, diety głodówkowe, takie jak 500-800 kalorii, również mogą indukować stan ketozy. Dlatego dieta Dąbrowskiej również będzie wprowadzała nas w stan ketozy. Natomiast jak wiecie, nie możemy na diecie Dąbrowskiej być do końca życia, no bo grożą temu komplikacje zdrowotne. Natomiast należy o tym pamiętać, że takie diety niskokaloryczne również pomogą wejść w stan ketozy. Tylko trzeba na nie uważać, bo bardzo łatwo się skrzywdzić. O tym teraz nie będę mówił. No ale częstym efektem takich diet jest efekt jojo, także uważajcie na te diety i stosujcie je z rozwagą. I przede wszystkim umiejętnie. Kolejną rzeczą, jaką indukuje stan ketozy, jest morsowanie. Możecie jeść bardzo dużo węgli, ale gdy dojdzie do ekspozycji na zimno, nasz organizm zacznie marnować te węglowodany, przepalać glikogen wątrobowy i mięśniowy i w pewnym momencie dojdzie do lipolizy oraz ketogenezy, żeby wytworzyć ciepło. Oczywiście to też zależy od tego, jak długo my będziemy eksponować się na zimno i też zależy od tego, jaka to będzie temperatura.
Bo na przykład minutowa ekspozycja w temperaturze 15 stopni no nie aktywuje ketogenezy. Natomiast dłuższa ekspozycja w niższych temperaturach jak najbardziej będzie indukowała ketogenezę. Oczywiście teraz jest maj, jest coraz cieplej, już morsowanie nie działa, natomiast możecie popróbować z zimnymi prysznicami. I obserwujcie wasze ciała ketonowe, jak rosną. Kolejną rzeczą, jaką możesz zrobić, to jest robienie interwałów i generalnie dużej aktywności fizycznej. Bo generalnie każda czynność, która będzie depletowała glikogen mięśniowy i wątrobowy, będzie sprzyjała ketozie. Istnieje takie pojęcie jak ketoza powysiłkowa. Niektórzy sportowcy, nie tylko profesjonalni, ale również amatorzy, doświadczają stanu ketozy po wysiłku, bo ta aktywność fizyczna zużyła wszystkie pokłady glikogenu wątrobowego, przez co organizm zaczął produkować ciała ketonowe. A ci sportowcy byli na diecie wysokowęglowodanowej. Dlatego niezależnie od diety, jeżeli będziesz bardzo aktywny fizycznie i przepalisz się przez zasoby swojego glikogenu, to będziesz w stanie ketozy. Oczywiście taka ketoza powysiłkowa nie trwa długo, natomiast to jest kolejny tip, jak wejść w ketozę i też jak pogłębiać ketozę. Jeżeli Ci przeszkadza to, że masz mało ciał ketonowych, no to możesz zrobić mocny trening lub nawet lekki trening, ale długotrwały. Powiedzmy, że 3 czy 4 godziny spaceru, na przykład w górach, również Ci pomoże zwiększyć poziom ciał ketonowych we krwi. Oczywiście na glukometrze możesz tego nie widzieć, bo Ty te ciała ketonowe możesz stale używać, natomiast będzie nasilona wtedy ketogeneza i lipoliza. Kolejną rzeczą, jaką możesz zrobić, to stosowanie IF-u. Wiele osób stosuje intermittent fasting, będąc na diecie wysokowęglowodanowej i doświadczają stanu ketozy. Oczywiście to wszystko zależy od waszej wrażliwości insulinowej i elastyczności metabolicznej, aczkolwiek wiele osób nie ogranicza wcale węglowodanów i mimo wszystko wieczorem czy też rano mają ciała ketonowe we krwi. To mówi o tym, że produkują te ciała ketonowe i z nich korzystają. Natomiast wiadomo, że to nie będzie taka głęboka ketoza jak na diecie niskowęglowodanowej. Natomiast pytanie, czy my potrzebujemy głębokiej ketozy? Tak naprawdę głębokiej ketozy potrzebują osoby, które stosują ketozę kliniczną, gdzie zależy na niskim GKI. Natomiast jeżeli ty stosujesz ketozę w celach rekreacyjnych, w celu poprawy samopoczucia, w celu odchudzania, no to cię GKI nie interesuje, wtedy GKI nie ma żadnego znaczenia. Więc wtedy obserwuj swoje samopoczucie, swoje wyniki na wadze, a nie to, czy masz dużo ciał ketonowych we krwi, czy też niskie GKI. Jeszcze chciałbym dać Wam znać, że się kończy promocja na moje jadłospisy 29 maja, także skorzystajcie jeszcze z okazji, minus 30 zł. Link do jadłospisów zobaczycie w opisie filmu.
A w tym filmie to będzie wszystko. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Odsyłam Was do innych moich materiałów na YouTubie, na Instagramie, na blogu. A my widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia.